Na trzecią niedzielę Adwentu mamy słowo rekolekcji. To mówi Pan. Oto przychodzę, jak zapowiedziałem. W czasach Izajasza byliście w niewoli. Powiedziałem wam, że przyjdę i przyszedłem. Wyprowadziłem was z Babilonu. Poprowadziłem do Jerozolimy, ale nadal nie byliście szczęśliwi. Więc kiedy nadeszła pełnia czasów, przyszedłem znowu. Zaopiekowałem się wami. Odkupiłem was na krzyżu. Ale i to nie dało wam pełni szczęścia. Gdy zmartwychwstałem, zapowiedziałem, że przyjdę raz jeszcze, byście w końcu zaczęli żyć pełnią, tak jak przystało na moje dzieci. Zaczekajcie, każde moje słowo wypełni się. Przy wigilijnym stole czekacie na mnie na różne sposoby. Proszę, byście zauważyli, że ja już przyszedłem. To było dwa tysiące lat temu. Teraz więc jestem z wami, ale przyjdę raz jeszcze. Wtedy usunę z waszego życia każdą łzę i najmniejszy cień zła. Czas jest bliski. Czyńcie swoje serca przygotowane jak ta pustynia. Niech zakwitną na niej kwiaty dla mnie. Niech wzmocnią się wasze ręce osłabłe. Pytacie, jak to zrobić?
Powiem wam, potrzebujecie Ducha Świętego. Niektórzy uważają, że do Ducha Świętego zwracać się nie trzeba. A przecież, dzieci moje, wszystko, co czynię w was, czynię właśnie przez Ducha Świętego. Kiedy ksiądz Wojciech modli się nad waszymi darami ołtarza, by zostały przemienione w moje ciało i krew, wtedy prosi Ojca, by zesłał Ducha Świętego na ten chleb i wino. Całe wasze życie może zostać zainspirowane Duchem Świętym. To On jest waszym paliwem, waszą siłą napędową. Z Nim możecie stać się rakietą. Wylałem Ducha na apostołów w dniu zesłania Ducha Świętego. To był dla Kościoła deszcz wczesny. Ale przed końcem czasów wylewam go jeszcze obficiej na wszelkie ciało. Pisał o tym Joel. Każdy otrzymuje Ducha i jeśli go przyjmie, będzie żył w oparciu o jego moc i będzie stawał się święty. To jest deszcz późny dla Kościoła. Czerpcie z mojego deszczu i bądźcie jak Jan Chrzciciel. On nie chodził w miękkich szatach. Miłość polega na nazywaniu zła złem, a dobra dobrem. Na walce ze złem i na obdarowywaniu dobrem.
Kocham was, dzieci, i dlatego nie jestem sztuczny ani miękki. Nie robię też uników, by nie mówić o złu. Z miłością mówię prawdę. Nie jestem poprawny politycznie. Widzę wasze zbolałe serca i nie boję się waszych grzechów. Pamiętacie moje słowa? Jeśli wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, umiecie dawać dobre dary. Dziś dobre dary przyniesie wam święty Mikołaj. Ja czasem jestem ostry i wymagający, bo bardzo was kocham. Muszę mówić też do współczesnych faryzeuszów i współczesnych władców. Mówię z głębi, jak Jan Apostoł, i ostro, jak Jan Chrzciciel. Bierzcie moje słowo od dwóch moich Janów. Stawajcie się bogatsi o doświadczenia, jakie nazbierały się przez dwa tysiące lat. Korzystajcie z tych doświadczeń. Proszę was, wobec mojego Ojca, najdrożsi, przede wszystkim nie lekceważcie mnie. Powtórę, przyjmijcie mnie z wiarą i wreszcie uczcie się okazywać mi miłość. Na to właśnie daję wam deszcz późny mojego ducha. Ja, wasz Pan.